Właśnie zamykają się drzwi za ostatnimi uczestnikami wiosennej edycji School of Deco. Emocji ciągle jeszcze dużo. Muszę przyznać, że to, co tutaj się wydarzyło, przerosło moje oczekiwania. Powstało miejsce niezwykle energetyczne, w którym spotykają się profesjonaliści, którzy zdecydowali się czegoś więcej jeszcze dowiedzieć i okazało się, że jesteśmy w stanie im to zaoferować. Gabi tak zmotywowała zespół, że każdy niezwykle ambitnie podszedł do swojego zadania z dużą uważnością, dokładnością i słyszymy od naszych uczniów, od których sami też moglibyśmy się dużo nauczyć, że powstało miejsce, które zaraża energią, kreatywnością, które pozwala budzić się autentyczności, rozwija relacje, wszystkich stymuluje do tego, żeby robić, pracować lepiej, więcej, znajdować w tym wszystkim siebie, jeszcze poza wszystkim radość. Także zapraszam, dlatego że jest to miejsce wyjątkowe i bardzo się cieszę, że mogę być jego częścią.